W sumie ustawić w szereg, ale w sumie mnie to jebie Jesteś tylko hologramem na tej niedorzecznej scenie Płynę niczym statek, widmo Ty podziwiaj, robię dziś, robię, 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 zrobię twoją, mnie szybko Nie atakuj nie ten level, nie atakuj nie ten level Ekspię szybko, jak na busie twoje skille Robię w chwilę, parę lat, zaraz minie parę lat, robię w chwilę Już niedługo będziesz jesteś tylko gdy o tym nawinę Moja droga, już wybrana moja droga Nie powstrzymuj moja mała, mała mi Mówi za mnie wszystkim ryj Ona patrzy na mnie teraz, zapierdala mi marzenia To już nawet nie jest to Oh, w wow. skroni, Trzymam ci przy skroni, broń hype pocisk rozpędzony, nigdy nie zatrzymasz go. Nawet jak zasłonisz ciałem, to cię przepierdoli, ziom, To jest amunicja, ostra! Mała ci, Nie wystrzelam się w ty dzbanie, to jest proste jakie banie. Tyle flow, ile chcę. Będę jebać czy co wiem, so, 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 mother, motherfucker, fresh, ona C, tylko kesza. Zrobię ją jak chcę Jestem gold, jestem fresh A ty co najwyżej treść Wyjmij chóra z też Jak nie słyszysz progres jest Cały gang robi bęk Cały gang robi bank. Fenomen, fenomen Oni mówią do mnie dem Już poczułem tutaj krew Więc szarpie, tym no wiem. Szykuj hej Będzie ty palone Good, good game Bo bało mnie tu ziom Chyba znowu zmieniam flow Płynę dalej, widmo ogrom czym kurwa hell her boy, boy, boy boy, hell, boy. Fuck off! Mi na koncie milion, ciebie sukas, jestem wciąż Poli, boli, woli, boli, że wyszedłem z tej patoli. Ciągle bawię się muzyką, który styl się za się woli Pierwszy kupa was, bo wyświetlenia większy od idoli. Zapisałem więcej wersów, ty na kąpie pornoli. Nawet jak wyje zysk, to wymyślę ich do woli. Dawaj, Majka, kartkę beat, tu się w tańcu nie pierdoli. Porównują do najlepszych, a ja miesiąc na tej scenie. Wbijam bez na luz, w sumie dzięki za komplement. Moja wytnurnia zgarnie to pod ziemię, a koty to zbiwiący wyjdą i zabiją scenę Mili ja nie jestem nawet przeciętnym raperem, bo mam tyle nieprzeciętne, jestem rapu biznesmenem Nie chcę diamentów na mej i chcę je mieć na ścianie, po pięć promili znikam, żeby zrobić zamieszanie Sprawdzaj mój kanał, to zobaczysz co się w czerwcu stanie, mój label wyda płytę, co na podium Oli stanie, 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 stanie.